Stacja dziewiąta. Trzeci upadek Pana Jezusa. Z Psalmu 38. Jawna jest żądność moja Tobie, wieczny Boże, i płacz mój uszom Twoim tajny być nie może. Trwoga serce me zdjęła, gasną we mnie siły, oczy i te swe światło straciły. Bliscy moi z daleka na mój ból patrzali, powinowaci zgoła wszyscy mię nie znali, a zły człowiek tymczasem czynił o mnie radę i mówił, co chciał, i zmyślał zdradę. Trzeci i ostatni. Można pomyśleć z ulgą, już ich więcej nie będzie, bo to jest dno, bo to jest ciemność całkowita. Już niżej i głębiej nie można. Ale do ulgi miesza się przerażenie, bo właśnie to ciemność i dno. Nawet tam, na dnie, spotkam Jezusa, bo On tam już był, bo On tam upadł, bo On tam zaszedł, żebyśmy razem mogli od tego dna się odbić, żeby to dno stało się dla nas pierwszym krokiem na drodze ku światłu, pierwszym krokiem ku wyzwoleniu.